Mak polny to roślina z rodziny makowatych, powszechnie spotykana w uprawach rolnych, na ugorach, w łanach zbóż, na terenach ruderalnych, rumowiskach i przydrożach. Roślina ta nazywana jest również makiem zbożowym lub kukurydzianym, ponieważ często można ją spotkać na polach ze zbożem. Jest to gatunek rośliny jednorocznej. W Egipcie około tysiąc lat przed naszą erą przystrajano makami grobowce faraonów. W starożytności pąki kwiatowe maku były spożywane przez ludzi. Czerwone maki są również symbolem krwi polskich żołnierzy poległych w bitwie pod Monte Cassino w pieśni wojskowej Czerwone maki na Monte Cassino. Mak polny pojawia się w wielu legendach i podaniach ludowych. Zgodnie z jedną z nich czerwone płatki maku polnego powstały z krwi rycerza poległego w bitwie. Gdy jego ciało spoczywało na polu, z ziemi wyrastały piękne czerwone kwiaty, które miały upamiętniać jego męstwo i odwagę. W niektórych tradycjach ludowych wierzono, że czarownice używały maku polnego do swoich czarów. Wierzyło się, że z maku można przygotować magiczne eliksiry, które dawały moc do czarowania, ale również mogły wprowadzać w trans i powodować halucynacje. Mak polny był również uważany za symbol miłości i romantycznych uczuć. Mówiono, że gdy zakochane osoby chodzą razem po polu maku i dzielą się pocałunkiem wśród czerwonych kwiatów, ich miłość staje się wieczna. Roślina ta występuje powszechnie w strefie klimatu umiarkowanego głównie w Europie, Azji i części północnej Afryki. W Polsce można ją znaleźć przede wszystkim na niżu, nie rośnie jednak na obszarach górzystych. Kwitnie od maja do sierpnia. Mak polny osiąga wysokość od dwudziestu do siedemdziesięciu centymetrów. Jego łodyga jest pokryta długimi włoskami, jest prosta, choć czasem występują rozgałęzienia. Liście maku mają ostro ząbkowane krawędzie i są pierzastodzielne. Górne liście są siedzące, a dolne mają krótkie ogonki. Kwiaty maku polnego są dość duże, mają promieniste płatki o kształcie okrągłym lub owalnym. Nachodzą na siebie brzegami. Najczęściej są czerwone, ale mogą mieć także biały lub fioletowy kolor. U nasady płatka znajduje się czarna plamka. Kwiat nie ma kielicha ani korony. Makowi polnemu towarzyszy nagi słupek oraz kilkanaście pręcików o czarnej barwie. Owocem rośliny jest wielonasienna, jajowata torebka zwana makówką, która może osiągać długość nawet ponad dwa centymetry. Wewnątrz makówki widoczne są niepełne przegrody. Gdy dojrzeje pod jej tarczą, pojawiają się otworki, przez które wysypują się bardzo liczne nasiona. Nasiona maku mają kształt nerkowaty i długość do jednego milimetra. Są one brązowe. Korzeń maku polnego jest biały i przypomina kształtem palec. Charakterystyczną cechą tej rośliny jest wydzielanie białego soku mlecznego przez wszystkie jej części. Mak polny jest zapylany przez owady, a rozmnaża się głównie przez przenoszenie nasion. Początkowo występował głównie w rejonie Morza Śródziemnego, ale został szeroko rozprzestrzeniony na inne obszary wraz z uprawą zbóż.
Nasiona maku polnego mają zdolność długotrwałego przechowywania, nawet do czterdziestu lat. Opisując mak polny, trudno nie wspomnieć o maku lekarskim. Te dwa gatunki są oczywiście ze sobą blisko spokrewnione, należą do jednej rodziny makowatych. Różnią się jednak zarówno wyglądem, jak i działaniem. Mak polny jest niższy od lekarskiego, ma również drobniejsze kwiaty, a także inaczej zbudowane listki i makówki. Makówki maku polnego w porównaniu z makówkami maku lekarskiego są o wiele mniejsze i mają nieco inny kształt. Makówki maku lekarskiego są okrągłe, zaś u maku polnego posiadają nieco podłużny kształt. Płatki maku polnego i uzyskiwane z nich przetwory nie wykazują działania odurzającego. Surowcem zielarskim są kwiaty maku polnego. Zbiera się płatki korony w okresie kwitnienia od maja do sierpnia. Zrywanie płatków należy prowadzić delikatnie, nie zgniatając ich, ponieważ łatwo ciemnieją w miejscach zgniecenia lub złamania. Zebrane płatki maku luźno układa się w koszach lub w łubiankach i bez zbędnej zwłoki przenosi się do suszenia. Dobrze wysychają w suszarni naturalnej rozłożone cienką, pojedynczą warstwą, gdy jest sucho i ciepło. Jeśli pogoda jest wilgotna, należy je suszyć w suszarni ogrzewanej w temperaturze do trzydziestu stopni Celsjusza. Suszenie powinno trwać krótko, ponieważ przy dłuższym suszeniu płatki ciemnieją i stają się mało wartościowym surowcem. Podczas procesu suszenia czerwony kolor maku przechodzi w różowawo-fioletowy. Oprócz kwiatów w medycynie używano również świeże liście maku polnego jako środka wzmacniającego organizm. Podstawowe substancje czynne zawarte w kwiecie maku polnego to alkaloidy z grupy papaweryny, z których najważniejsze znaczenie ma ridyna, mająca właściwości uspokajające. Dodatkowo występują w nim również alkaloidy izochinolinowe, antocyjany, kwasy organiczne, związki śluzowe, fitosterole i sole mineralne. Mak polny nie wykazuje tak intensywnego działania jak jego krewniak, czyli mak lekarski. Kwiaty maku polnego mają właściwości łagodzące i ochronne dla błon śluzowych górnych dróg oddechowych, zmniejszają podrażnienia, ułatwiają odkrztuszanie oraz łagodzą kaszel i infekcje górnych dróg oddechowych. W przypadku zastosowania zewnętrznego pomagają w redukcji stanów zapalnych na błonach śluzowych i skórze. Obecnie kwiat maku polnego jest rekomendowany jako środek ochronny i wspomagający odkrztuszanie w przypadku schorzeń górnych dróg oddechowych, takich jak kaszel, ból gardła i chrypka. Zaleca się również jego stosowanie jako środek łagodzący nadmierne pobudzenie oraz bezsenność u dzieci i osób starszych. Może być również używany zewnętrznie do płukania jamy ustnej, dziąseł i gardła, a nawet zapalenia powiek i spojówek. Kwiat maku polnego jest składnikiem mieszanek leków przeciwkaszlowych, wykrztuśnych, przeciwzapalnych oraz uspokajających. Jego dodatek poprawia skuteczność tych mieszanek. W opisie filmu znajduje się przepis na napar i odwar z kwiatu polnego. Serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału.